I tu mamy Franka w Denzie, za duży nie jest, ale kable wejdą. Nawet myślę, że kabinówka jest w stanie tutaj się zmieścić. Nawet tutaj jest Denza w hybrydzie plug-in. Wtedy już tutaj bagażnika nie ma. I tak się prezentuje Denza z zewnątrz, z przodu, z boku. Mamy tutaj kompletne wyposażenie. Mamy dociąganie drzwi, jak widzieliście, elektryczne otwieranie. I auto wygląda ciekawie. Może się podobać nie musi, bo jest takie dosyć specyficzne, ale wygląda fajnie. Bagażnik za duży nie jest, pod spodem są tylko narzędziownik, nic tam więcej nie ma, żadnego schowka. No i jeszcze lodówka nam ogranicza ten bagażnik, ale jest, zobaczcie, jak on jest wykończony cały. Tu wszystko jest bardzo ładnie wykończone. Tutaj mamy jeszcze haczyk na takiej skórzanej rączce, więc tutaj nawet w bagażniku nie ma żadnego plastiku. Właśnie siedzę z tyłu wewnątrz Denzy. Ja mam 1,72 m wzrostu. Zobaczcie, ile tu jest przestrzeni. Tutaj jest jeszcze taka poduszka, którą można wyciągnąć. Materiały są mega mięciutkie. Wykonanie, jestem pod wrażeniem, że to jest chiński samochód. Tutaj nie ma się do czego przyczepić. Dzisiejsze BMW czy Mercedes nie są tak dobrze wykonane. I ten samochód w elektryku pełnym kosztuje około 350 tysięcy brutto, ile dobrze pamiętam. Z przodu widzimy trzy ekrany dla pasażera, po środku i za kierownicą. Mamy tutaj taki ekran do sterowania sobie wszystkim z tyłu. Fotele z tyłu są wentylowane, podgrzewane. Tutaj mamy z tyłu jeszcze lodóweczkę. Tutaj mamy dwie ładowarki indukcyjne po 50 W każda. Mamy jeszcze tutaj taki malutki schowek. No, samochód wygląda mega, mega ciekawie. Tutaj mamy takie piano black, chyba tutaj nie ma żadnego sterowania. Być może jest tutaj klimatyzacja, jak samochód jest uruchomiony. Mamy tutaj stoliczek, więc też mega fajnie. Tutaj mamy oczywiście gazetownik. Mamy takie sterowanie przednim fotelem, takie piękne kryształki. Także samochód robi ogromne wrażenie. Tutaj mamy podsufitkę, mamy duży szklany dach. Mamy lustereczka podświetlane z przodu, więc można się przejrzeć. I co ciekawe, mamy nawet elektrycznie otwierane drzwi całkowicie. Tu mamy od nich przycisk, jak go wciśniemy, to drzwi nam się automatycznie otwierają i możemy wysiadać. I tak samo te drzwi zamykamy. Też drzwi są bezramkowe, szyby są podwójne, klejone, więc jest tu bardzo cicho. Tutaj mamy taki haczyk chowany. Cała ta podsufitka jest mięciutka, ciemna, więc ja jestem tutaj pod wrażeniem tego samochodu. Jak to jest tutaj wszystko wykonane. Zobaczcie, jakie tutaj są światełka, jak są zrobione głośniki z tyłu, jak to jest wykończone wszystko.
No kurczę, powiem Wam, że jestem pod mega wrażeniem. Powiem Wam jeszcze, jak to wygląda tutaj. Jeżeli chcecie kupić taki samochód, to dostajecie przejściówkę, bo oczywiście to są wejścia chińskie, bo samochód jest z Chin i ta przejściówka ogranicza ładowanie do 250 kW max, a samochód może się ładować nawet z mocą, no ten chyba 270, a Xiaomi nawet 500 kW. Także grubo. Jestem ciekaw, co to będzie, jak one wejdą do Europy, bo jeżeli będą tyle kosztować, to no nie wiem, to chyba pozamiatają. Zobaczcie, jak to wszystko tu wygląda. Zobaczcie na te wykończenia. Zobaczcie sobie tutaj ten ekranik z tyłu. Tu można sobie różnymi rzeczami sterować. Można włączać sobie, można otwierać drzwi, można regulować fotele, można włączać sobie masaże fotela z tyłu, można sterować sobie oświetleniem. No jest tutaj mega różnych funkcji. Można sterować dachem, lodówkę można sobie włączyć, podgrzać w tej lodówce, ustawić pełno, pełno rzeczy. Także samochód jest mega, mega ciekawy. No, przesiadam się chyba do przodu. Za chwilę Wam pokażę, jak to wygląda z przodu. Jesteśmy z przodu samochodu. Zobaczcie, ja nawet nie muszę się wychylać po drzwi, bo tutaj na górze mam przycisk, którym sobie zamykam te drzwi. I patrzcie, jakie tu jest wykonanie. No te przyciski, to wszystko jest mega, mega wykonane.
Please check if kids inside car.
Tu jest tak mięciutko, tu się tak przyjemnie siedzi. Tu mamy dwie ładowarki indukcyjne, mega mięciutko wykończone. Tu mamy taki schowek na cokolwiek. Tu mamy cup holdery i tu mamy drugą lodówkę. Także mamy jedną z tyłu i jedną z przodu. No i jest grubo. Tutaj mamy schowek też przed pasażerem. I mamy też pod spodem, tutaj jak widać u pasażera, klamki do otwarcia, gdyby coś z elektryką się stało drzwi. Więc tak samo można zamknąć. Tutaj mamy podsufitkę, otwierane trochę jak w Tesli, ale też ładnie podświetlone. Więc tu jest mega wszystko fajne. Mamy zasuwanie też tutaj tego dachu. Wystarczy przesunąć palcem i zasuwamy dach z tyłu i z przodu. No, wygląda to mega, mega fajnie. Mamy też w lusterku kamerę, więc nie ogranicza nam tutaj widoku z tyłu szyba, bo można korzystać z kamery. Ekran tutaj jest wielki, no ekran pasażera też jest dosyć spory. Zobaczcie tutaj te przyciski, jak to wszystko tutaj wygląda, jak to jest zrobione. No, wygląda to mega pięknie, jak to w ogóle działa wszystko. No kurczę, jestem pod wrażeniem tego samochodu. Jeżeli on się pojawi w Europie, To nie wiem, co to będzie. Zobaczcie na tą kierownicę. Ona jest dosyć duża, taka czteroramienna, ale nie ma tu żadnych haptycznych przycisków. Wszystko jest pięknie zrobione, bardzo ładne przyciski, bardzo dobrze działające, z idealnym oporem. Ten ekran jest wysokiej rozdzielczości. Ten ekran tutaj też jest bardzo wysokiej rozdzielczości. No tutaj musiałbym się dużo pobawić, zobaczyć, co tu jest, ale siedzi się w tym samochodzie mega przyjemnie i mega wygodnie. Fotel można regulować pod każdym kątem, można włączyć sobie masaże. Kurde, ja dzisiaj ten samochód, gdyby był dostępny normalnie w Europie, to chyba bym go kupił i bardziej mi się on podoba niż Porsche Taycan. No samochód jest gruby. Zobaczcie, nawet kamera jest tutaj zasłaniana. Ja w Tesli musiałem sobie kupić zasłonkę, a tutaj mamy fabryczną zasłonkę do zasłaniania tej kamery do śledzenia uwagi kierowcy. Także nie wiem, nie mam się do czego w tym samochodzie, szczerze mówiąc, przyczepić. Wykonanie jest wręcz genialne. Zobaczcie, co Denza potrafi. Potrafi zawrócić w miejscu. Ma tutaj taki system do tego. Może też mieć taki tryb kraba, czyli może skręcić obie osie w tym samym kierunku i ominąć w ten sposób przeszkodę. No i mamy tu pełną pneumatykę, a także ustawianie twardości zawieszenia, także tutaj tych ustawień jest bardzo sporo w tym samochodzie i naprawdę dużo rzeczy różnych można ustawić. No nie kojarzę, żeby jakikolwiek samochód europejski miał tyle różnych opcji ustawień i takich różnych funkcji. I to wszystko za 270 tysięcy. Masaże w każdym fotelu, wentylacja w każdym fotelu, podgrzewanie w każdym fotelu i jeszcze lodówka tutaj z przodu i lodówka z tyłu. I pełen elektryk o mocy
966.
966 koni, 3 silniki elektryczne, ekran dla pasażera, ekran centralny i ekran kierowcy. No i jest też dostępny jako hybryda, ciut słabsza, bo ma 920 koni, no ale wtedy mamy zasięg ponad 1000 km na 1100 km na paliwie i na elektryku.
1100.
I co ciekawe, silnik spalinowy może go też wspomagać, ale jest głównie generatorem, więc pełna moc idzie z trzech silników elektrycznych, więc nie tak jak w samochodach w większości europejskich, w hybrydzie jadąc na pełnym elektryku też mamy bardzo dobre osiągi. No i tutaj jest bateria w hybrydzie plug-in wielkości takiej jak w europejskich samochodach, w wielu samochodach miejskich, czyli ponad 30, ponad 40, 44 kWh pojemności baterii w samochodzie hybrydowym, czyli możemy tutaj spokojnie zrobić, myślę, że około 150, może delikatnie jadąc nawet 200 km na samym elektryku, więc na co dzień spokojnie można jeździć, nie korzystając z samochodu spalinowego, z silnika spalinowego.
44.
No i ja nie znalazłem tu żadnych elementów, do których mógłbym się przyczepić, żadnych jakichś wpadek jakościowych. Wszystko jest genialnie spasowane, to wszystko są materiały naturalne i nawet ładowarki są chłodzone, chociaż nie widzę tutaj chłodzenia w tych ładowarkach.
Ale nie nagrzewa się nic.
Ale nie nagrzewają się te telefony. Są dwie ładowarki o mocy 50 W i drzwi zamykają się same po wciśnięciu tutaj przycisku, tak samo same się otwierają. A jeżeli by coś się stało, że przestałyby działać, to mamy też tutaj normalnie klamkę do otwarcia ich awaryjnie. No i wszystko jest wykończone bardzo, bardzo, bardzo fajnie.
Przejdziemy do nagłośnienia, też się wysuną głośniczki.
O, zobaczymy, jak się wysuwają tutaj głośniczki. I audio też tu gra naprawdę dobrze.
O całe oświetlenie ambiente w rytmie muzyki nam się zmienia kolorystyka.
I nawet zobaczcie, to tutaj wszystko na górze. To nie jest tak jak w Mercedesie, że to całe skrzypi, lata. To wszystko jest tutaj sztywne, tego się nie da drgnąć. No i mamy też zasłonki, mamy dwa okna szklane. One są chyba nieotwieralne, nie? Nie są otwieralne, ale można je zasłonić, można odsłonić i służą do tego tutaj takie dotykowe panele, którymi przesuwamy.
Nie, nie, nie otwieram.
I mamy też kamerę z tyłu zamiast lusterka.
Tak, którą możemy zmienić i mieć lusterko.
No ale możemy zmienić to na lusterko i wtedy mamy normalne lusterko, albo włączyć kamerę i widzimy całość.
Jeszcze jakieś opcji doda. Tu mamy aplikację.
I mamy wysuwaną kamerę w środku samochodu, więc można nagrywać.
Możemy przejść w tryb nagrywania.
Pewnie można by zainstalować Zooma i konferencję prowadzić z samochodu.
Chcę prowadzić z samochodu. Dokładnie.
<laughs> Także i takie tutaj opcje ciekawe są. No i zobaczcie, nawet tutaj te wszystkie przyciski są bardzo fajnie zrobione. Nie wiem, co to jest, ale to nie jest jakiś taki tandetny plastik, tylko taki kryształ, który bardzo fajnie działa. Z takim przyjemnym klikiem. No dobra, coś jeszcze można o tym aucie powiedzieć? Zobaczcie, tutaj też chyba pokazywałem, że w Tesli trzeba sobie dokupić zaślepkę, a tutaj mamy fabryczną zaślepkę kamery, która nam tutaj zagląda do środka i nas upomina, że nie patrzymy na drogę. Jakby nam bardzo przeszkadzała, to możemy ją sobie zasłonić.
Możemy dodatkowo sobie wszystko.
No, auto.
Tu zdjęcie z klientem, który dzisiaj zamówił jedną sztukę.
<laughs> Przyjechał pan i od razu zamówił. Jak zobaczył, wsiadł, to brał.
Jak zobaczył, to od razu zamówił.
No i za te pieniądze Za żadne pieniądze nie kupimy tak wyposażonego auta i tak wykończonego w Europie według mnie na tą chwilę. No, nie znalazłem żadnego elementu, który by tutaj mógł być jakiś źle wykonany. Tu wszystko są naturalne materiały, nawet tutaj to drewno jest drewnem i ma strukturę drewna.
Jest drewnem.
To nie jest płaskie, to jest takie fajne, chropowate. Tutaj mamy aluminium, tu mamy naturalną skórę. A tutaj, jeżeli sobie zażyczymy, to nie mamy z zewnątrz lusterek, tylko kamery i wtedy wyświetla nam się obraz tutaj w tym miejscu.
Wtedy mamy tutaj monitorki.
Tak, i wtedy mamy tutaj monitorki zamiast takiej fajnego oświetlenia ambientowego, które jest tutaj takie, no, wbudowane w tą taśmę. No mega samochód, mega jestem pod wrażeniem, będę miał o czym myśleć.
Sterowanie lodóweczką też z pozycji mamy tutaj.
Ha!
Możemy chłodzić do minus 6, a możemy grzać do plus 40. Plus 50.
Czyli można sobie obiad nawet podgrzać w tym, tak, do plus 50.
Tak, możemy.
Więc jak ktoś jest na pudełkach, to może sobie wrzucić do lodówki i podgrzać, albo trzymać schłodzoną.
Otwierane dwustronnie, czyli z tej, z tej i z tej strony.
I tak, to już widziałem, że każdy ma do tego dostęp. No i to jest lodówka z przodu. No może nie jest jakaś wielka, ale myślę, że tutaj 4 puszki pewnie by się upchało coli. No i jeszcze jest z tyłu dużo większa.
Z tyłu jest dużo większa.
No wiadomo, ogranicza wtedy miejsce w bagażniku, więc tutaj co kto woli. Jak chce lodówkę, to ma mniejszy bagażnik. Jak nie chce lodówki, to ma większy bagażnik. No i jak chce, to ma takie fotele, które są jeszcze bardziej komfortowe niż te z przodu. A jak ich nie chce, no to może mieć składaną kanapę, no bo przy tych fotelach kanapa się niestety nie składa. No dobra, tyle. Także ja uciekam. Będzie w opisie filmu tutaj link do chłopaków z Mławy, którzy takie samochody mogą dla Was sprowadzać, wyposażać we wszystko, co niezbędne, by można było z nich korzystać w Europie. I tyle. Zamawiajcie, przyjeżdżajcie, bo jest co oglądać i co podziwiać, bo samochody są mega.